Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed inauguracją rundy wiosennej sezonu 2019-2020. Przed nami w piątek mecz Arki z Cracovią. Jest z nami trener Aleksander Rogić, witam serdecznie. W formie asystenta, ale także i tłumacza będzie dzisiaj Jakub Frydrych, witam serdecznie. I jest z nami także kapitan zespołu Adam Marciniak. Proszę Państwa, tytułem wstępu przed częścią sportową chciałbym przekazać informację z klubu w nawiązaniu do pojawiających się informacji. Przypominamy, że od momentu objęcia funkcji prezesa zarządu przez pana Radomira Sobczaka trwają regularne spotkania dotyczące sytuacji klubu. Spotkania odbywają się w gronie akcjonariuszy. Do takiego spotkania doszło także wczoraj. Tak jak przekazano we wcześniejszych oświadczeniach prezesa zarządu, akcjonariusze mniejszościowi otrzymali wgląd w dokumenty finansowe klubu. Rozpoczęły się także rozmowy z przedstawicielami miasta Gdynia dotyczące współpracy. Liczymy na wsparcie kibiców dla zespołu w celu osiągnięcia jak najlepszego wyniku sportowego w rozgrywkach. Jeśli chodzi o spotkanie piątkowe z Cracovią, trwa przedsprzedaż biletów na to spotkanie. Zachęcamy kibiców. Mam nadzieję, że w dużej grupie pojawią się na inaugurację. Przypominam, że jest to w ogóle pierwsze spotkanie w naszej Ekstraklasie. Także jest możliwość jeszcze zakupu dla tych spóźnialskich, którzy chcieliby zakupić karnet, także na rundę wiosenną, więc zachęcamy wszystkich kibiców do tego, aby uniknąć później kolejek i stania przy kasie w celu zakupu biletów. Na początku może poprosiłbym trenera o krótkie podsumowanie okresu przygotowawczego, tego jak ocenia zgrupowanie i jak drużyna jest gotowa do ligi.
So, to be short, from my point of view, the pre-season went well.
Z mojego punktu widzenia przygotowania przebiegły w porządku.
We had only one injury, Semashko, but even it's not serious injury.
Mieliśmy tylko jedną kontuzję w trakcie przygotowań, Rafał Siemaszko, ale tak naprawdę wiemy, że to nie jest taka poważna kontuzja.
And after 3 months working together for our players, for me was evident that we understand each other much better and what they are doing on the pitch, it's evident that they start to use our automatism in the game.
Po 3 miesiącach wspólnej pracy zauważam, że zespół w pełni rozumie mój przekaz, moją filozofię i zauważam pewne automatyzmy w trakcie naszej gry, które staram się im wpajać.
So in total, pre-season went well and we are looking forward for first game against Cracovia.
A więc ogólnie rzecz biorąc, okres przygotowawczy przebiegł dobrze i czekamy na najbliższy mecz z Cracovią.
Okay, dziękuję. Bardzo proszę o pytania, o przedstawienie się, przypomnienie.
Jarek Woliński, Magazyn Pomorski. Witam, trenerze. Trenerze, jak pan ocenia sparingi, w których odnieśliście niestety tylko już jedno zwycięstwo? Czy jest pan z tych sparingów zadowolony, czy ma pan pewien niedosyt?
The sparring games were excellent
Sparingi były bardzo dobre,
because our opponents were really good,
ponieważ nasi przeciwnicy byli naprawdę dobrzy.
and that's what I wanted to compare our players with such good teams.
Dlatego chciałem właśnie porównać moich zawodników na tle dobrych przeciwników.
Of course, like for every coach during preseason, focus is much more about another things than making results in friendly games.
Oczywiście dla trenerów ważniejszą sprawą niż wyniki są inne rzeczy w tym okresie przygotowawczym.
Because in no one game, I think no one coach during preseason don't put the players in full physical conditions to play competitive game.
Żaden trener nie jest w stanie przygotować wszystkich zawodników w optymalnej formie, aby rywalizować z przeciwnikami.
But in total, of course, all these games show us some really good side of us,
Ale ogólnie rzecz biorąc, te mecze dały nam pewien obraz na temat naszych zawodników
and of course show us some weaknesses what we must to take care about.
oraz pokazały nasze słabe strony, o które musimy zadbać.
Panie trenerze, czy ta drużyna, która wystąpiła w ostatnim sparingu z drużyną bułgarską, czy to już jest ta drużyna, która najprawdopodobniej będzie tą podstawową jedenastką i wystąpi w meczu z Cracovią?
Last game against Bulgarian team was really good because Lokomotiv Plovdiv is great team and playing very good counter-attack.
Ta nasza gra naprzeciwko drużynie z Bułgarii była bardzo dobra, ponieważ Lokomotiv jest bardzo dobrym zespołem, który również gra z kontrataku.
Something very similar like Cracovia.
Bardzo podobnie jak Cracovia.
And from that perspective, that was really good game.
I z tej perspektywy to była naprawdę niezła gra.
And as you know that Damian Zbozień has 4 yellow cards, he can, red card last game and he cannot play.
I tak jak Państwo wiecie, Damian Zbozień otrzymał czerwoną kartkę w ostatnim meczu i nie możemy go wykorzystać w grze.
And I use these friendly games to try a couple of options who can be a replacement.
Dlatego wykorzystałem te mecze towarzyskie, aby sprawdzić kilka rozwiązań, które będą nam później przydatne.
We have 2 days more to take final decision.
Mamy jeszcze 2 dni, aby podjąć ostateczną decyzję co do składu.
Andrzej Ciecierski, Telewizja Polska. Panie trenerze, kibiców, dziennikarzy zawsze interesują zmiany, nowi zawodnicy, którzy przychodzą do Arki. W Arce ich nie ma, praktycznie jeden zawodnik nowy. Czy dla pana to, że ma pan ten skład stały, jest pewnym obciążeniem czy zaletą? I drugie pytanie, z tym też związane.
Mógłbym?
Już tylko powiem krótko, że dostał pan też jakby nie nowych, ale starych zawodników, których do tej pory nie było, Kopczyński i Hiszpana.
Santi Semanes.
Tak, którzy wchodzą do gry. Czy oni będą dla pana, widzi ich pan, że to będzie wzmocnienie?
When we finish first part of the season,
Kiedy skończyliśmy pierwszą część przygotowań,
we had couple of meetings how to create strategy for this general transfer market.
mieliśmy kilka pomysłów na to, jak wykorzystać to okno transferowe.
In these meetings, we create strategy with three steps.
Podczas tego spotkania stworzyliśmy strategię zawierającą takie trzy punkty.
First step was that we keep the key players.
Pierwszym z nich było to, abyśmy zachowali naszych podstawowych zawodników,
What for me was really important, and we did it.
co dla mnie było bardzo ważne i to uczyniliśmy.
Second step was that I see Kopczyński and Santi Semanes can they pass pre-season, how they are looking after 6 months break, and again they passed all pre-season and they are ready to play in second part of the season.
Drugim punktem było to, że Santi Semanes i Michał Kopczyński po 6 miesiącach przerwy byli już gotowi, aby przepracować cały okres przygotowawczy i na pewno było to dla nas ważnym elementem, aby byli gotowi na tą drugą część sezonu.
I think it's not necessary that I talk about Kopczyński to you. He's player with big history in this league, with great personality, and I think he's going to help us a lot.
Myślę, że nie muszę nikomu mówić o zaletach Michała Kopczyńskiego, doskonale go znacie. Jest doskonałym zawodnikiem, zarówno doskonałą osobą i na pewno wiecie też, że na pewno kiedy będzie zdrowy, będzie w stanie nam pomóc.
Santi Semanes is one talented player with left-footed, he can add quality to this team, and he can bring something what we didn't have earlier.
Santi Semanes jest lewonożnym zawodnikiem, który posiada umiejętności, które wcześniej nie mogliśmy wykorzystać.
And the last thing in our strategy was that we bring some new players who can bring us something what we don't have.
I tym trzecim naszym krokiem było to, abyśmy pozyskali jakichś zawodników, aby podnieść jakość w drużynie.
To be open and honest, what I wanted to improve in this team,
Żeby być uczciwym i otwartym, to co chciałem osiągnąć w tej drużynie,
Is the level of the speed forward and the level of to improve one against one situations in forward, because the percentage of winning one against one challenges in final part of the pitch was not so good in first part of the season.
To, co chciałem osiągnąć to w naszym zespole, to na pewno możliwość wygrywania pojedynków 1 na 1, abyśmy to poprawili w naszej grze, a także szybkość przechodzenia z obrony do ataku, aby jak najszybciej przedostawać się z piłką pod bramkę przeciwnika.
That's why we bring Mihajlović.
Dlatego wybraliśmy Michajlowicza.
And another part of the game, what we must improve is winning air challenges and improve our set play. And that's why we are looking. We are looking for someone who can improve that part of our game.
I kolejną rzeczą, kolejnym elementem, który chcemy poprawić, są pojedynki w powietrzu, a także nasze stałe fragmenty gry. I zmierzamy do tego, aby tą sytuację rozwiązać.
So transfer market is still not finished, and I hope we will close even that part of our game.
Transfer market jeszcze nie jest zamknięty, a więc miejmy nadzieję i liczymy na to, że uda nam się jeszcze dokonać jakichś wzmocnień.
To dopytam do tego, co pan trener teraz powiedział. Czy to oznacza, że czekacie na jakąś okazję, czy macie jakby cel, który chcielibyście jeszcze w tym okienku osiągnąć, jeśli chodzi o nowego zawodnika?
Look, of course, all of you know that we have some financial limits in all these things, and that is not my part of the job.
Wszyscy oczywiście wiedzą, że mamy jakiś tam limit finansowy w momencie, kiedy chcemy pozyskać nowego zawodnika, ale to nie jest część mojej pracy.
What I'm going to tell you, we have some plans and we are doing on that.
Co chcemy Wam powiedzieć, to mamy jakiś plan i chcemy go zrealizować.
Of course, it's not easy.
Oczywiście nie jest to łatwe.
Just I openly describe you all these plans, because we didn't see each other 1 month, and openly I describe you what was our strategy, what is our plan, and where we are in that process.
A więc pokrótce opisałem Wam, jaki był nasz plan, jaki był nasz proces, co chcieliśmy osiągnąć i przedstawiłem to Państwu.
Panie trenerze, czy sytuacja w klubie, która miała miejsce właśnie w tej przerwie pomiędzy rundą jesienną a wiosenną, ma wpływ, jak w ogóle to odbieracie? Czy ma wpływ na atmosferę w drużynie? Czy także martwicie się tym, co się dzieje w klubie? Jak ta sytuacja wygląda?
I think we as professionals, football players, and me as a coach,
Myślę, że jesteśmy profesjonalistami wszyscy, zarówno zawodnicy, jak i trener.
we have to be focused on our part of the job.
Musimy być skupieni na naszej pracy.
Our part of the job is training process, our part of the job is the pitch, the games.
Naszą częścią pracy jest proces treningowy, gra, boisko.
And that's why we must have focus on our things. In the same time,
I musimy się skupić na tych rzeczach, na które mamy wpływ w tym samym czasie.
of course, that I know that the atmosphere around the pitch can have very big influence on the pitch.
Oczywiście zdaję sobie również z tego sprawę, że atmosfera dookoła klubu ma poniekąd jakiś wpływ na to, co dzieje się później na boisku.
And I will use now this press conference
I teraz użyję tą konferencję prasową
to really publicly ask everyone who likes this club
i publicznie zapytam wszystkich tych, którzy lubią, kochają ten klub
that understand that we can be successful only together.
i że możemy osiągnąć sukces tylko będąc razem.
It's difficult moment for the club, but not first difficult moment in history of this club.
Jest to trudny i specyficzny okres dla klubu, ale nie pierwszy raz i nie ostatni.
And everyone must to take right responsibility in this situation.
I wszyscy muszą wziąć pewną odpowiedzialność za to, co się teraz dzieje.
All together, I'm 100% sure we can reach our goals.
Tylko razem jestem w 100% pewien, że osiągniemy nasze cele.
I don't have doubts about it.
I nie mam żadnych uwag co do tego.
In case that we compete between each other instead against others, I prefer and I would like to see everyone who likes Arka,
Chciałbym, aby wszyscy ci, którzy kochają Arkę,
that we are unit
jesteśmy jednością
and that we compete with others.
i wtedy możemy rywalizować z innymi.
Any competition between us inside
Każde rozgrywki między nami wewnątrz
just will not bring us and what we want to see.
i nie dadzą nam tego, czego my chcemy, czego my oczekujemy.
So that's why, as a head coach who has very big responsibility here,
Dlatego jako pierwszy trener, który ma dużą odpowiedzialność,
but in the same time, the person who is very privileged to be in this club
ale również osoba, która jest uprzywilejowana, aby być w tym klubie
and to work with these great boys like we have in our first team,
i pracować z tymi świetnymi chłopcami, którzy są w naszym pierwszym zespole.
just make one appeal.
Mam tylko jeden apel.
Okay, break finish, competition starts.
Ok, przerwa się kończy, rozpoczynają się zawody.
All together for Arka.
Tylko razem dla Arki. Wszyscy razem dla Arki.
Please, next question for my captain.
Proszę o następne pytanie do mojego kapitana.
Adam, to ja do Ciebie zapytam a propos tego, co też trener powiedział. Jak przychodzą nowi zawodnicy, to zawsze wśród tych, którzy są, no, powstaje pewna mobilizacja, bo nie wiemy, czy to nie będzie lepszy zawodnik, czy nie zajmie mojego miejsca w jedenastce. Czy właśnie to, że macie taki, no nazwijmy to ustabilizowany, no bo tych dwóch nowych, starych zawodników już znaliście. Czy to dla Was jest pozytywny efekt, czy negatywny? Czy jednak przyjście nowych zawodników powoduje w drużynie pewną taką adrenalinę i większe zaangażowanie? Jak wy to odczujecie?
Na pewno na zaangażowanie nie wpływa. Natomiast uważam, że pierwszy raz odkąd jestem w Arce, czyli prawie 4 lata, okienko transferowe nie wygląda jak wielka wyprzedaż gdzieś w markecie, bo do tej pory każde okienko odbywało się pod hasłem przebudowa i wydaje mi się, że to okienko, które odbyło się w sposób, o którym opowiadał trener, według konkretnego planu, z założonymi celami i tak dalej, będzie miało na nas pozytywny wpływ, bo zostały spełnione te najważniejsze rzeczy, to znaczy to, co mówił trener, pozostanie kluczowych zawodników, jak Paweł, Michał, chłopcy wrócili po kontuzjach, plus małe uzupełnienia w postaci Nemanji i ewentualnie kogoś, na kogo jeszcze czekamy, a nie jest to sytuacja, jaka miała miejsce do tej pory, gdzie co okienko praktycznie od momentu awansu do Ekstraklasy przychodziło po 10 ludzi i każdy jechał tu na haśle przebudowy. I jakby uważam, że to, że pozostaliśmy w tym kształcie, w którym jesteśmy, będzie naszą dużą przewagą i to jest dobre. A co do naszych zachowań, kiedy przychodzą nowi zawodnicy, tego jak to odbieramy, no zawsze pozytywnie, niezależnie od tego, czy przychodzi zawodnik na moją pozycję, czy na inną. Tak naprawdę każdego dnia piłkarz musi rywalizować, udowadniać swoją wartość poprzez treningi, mecze i nie ma tu znaczenia, czy rywalizuje z konkurentem w składzie, który już jest, czy z kimś nowym, kto przychodzi do klubu.
Adam, słuchaj, pierwsze trzy mecze, pierwszy teraz z Cracovią, następny z Górnikiem Zabrze, potem z Rakowem. To są mecze, które mogą zadecydować o waszym losie, który was czeka w najbliższej przyszłości. Z Cracovią raczej korzystny bilans spotkań. Z Górnikiem Zabrze, z drużynami, z którymi gracie z sąsiedztwa, na ogół wygrywacie. No i Raków. Czy można patrzeć na te trzy mecze bardzo pozytywnie? Optymistycznie, przepraszam.
Na pewno są to kluczowe mecze i to już wiedzieliśmy jeszcze w trakcie poprzedniej rundy. O tym już mówił nam trener, że praktycznie całe przygotowania, że teraz się zaczyna ten najważniejszy moment i nie możemy nic zostawiać na później, bo właśnie dlatego, że gramy z drużynami w najbliższej przyszłości, w tym miesiącu, z którymi będziemy rywalizować w walce o utrzymanie, to musimy być absolutnie gotowi od pierwszego meczu, bo może być tak, że za miesiąc możemy być równie dobrze w bardzo korzystnej sytuacji, a możemy być też bardzo trudnej, więc musimy zrobić wszystko, żeby ten początek był dobry i żeby jak najszybciej zgromadzić odpowiednią ilość punktów do tego, żeby mieć w miarę duży komfort na końcówkę sezonu.
Szymon, tak?
Szymon Szadurski, Dziennik Bałtycki. Ja mam pytanie do trenera, bo przed przerwą zimową Arka w niektórych meczach przynajmniej prezentowała się dosyć słabo w obronie i jeżeli chodzi o obronienie stałych fragmentów gry. Czy to jest rzecz, nad którą też trener zwracał szczególną uwagę podczas obozu?
Of course, we are talking about all mistakes what we are making on the training sessions and on the games, and trying to improve all this part of the games. And as I told you, I don't make any conclusion only about one game or two games. Some things in the last 3 months we improve a lot. Some things still we have to improve, and we are working on it.
Oczywiście nie jestem osobą, która wyciąga wnioski po jednym czy po dwóch meczach, ale na pewno analizujemy wszystkie nasze błędy, które popełniamy, zarówno w trakcie meczów ligowych, zarówno w trakcie wszystkich gier czy treningów i staramy się nad tym pracować, staramy się to udoskonalać i poprawiać.
I think it's very important that we know what we have to improve.
Najważniejsze jest to, że my wiemy, co musimy poprawić i nad czym musimy pracować.
And we are talking on our meetings about that, and we are trying as a group to resolve all these problems.
Rozmawiamy na temat tych problemów podczas naszych wspólnych spotkań z zawodnikami i wspólnie staramy się rozwiązać te nasze problemy.
But in the same time, it's very important to have confidence and to be focused even on the positive things what we presented as well.
Ale w tym samym czasie chcemy być również pewni siebie i wierzyć w to, co robimy, że idziemy w dobrym kierunku.
Because I believe you cannot play football without big confidence, and that's why talking only about mistakes can be destructive.
I myślę, że nie możemy grać w piłkę tylko myśląc o negatywach, ale również musimy patrzeć na pozytywne strony naszej gry.
Panie trenerze, chciałem zapytać o młodzieżowców, bo to są gracze w bardzo wielu zespołach w Ekstraklasie kluczowi. W zeszłej rundzie w Arce mieliśmy z tym problem i z powodu kontuzji, i z powodu słabszej gry. Czy jest pan zadowolony z tych młodzieżowców, którzy byli na obozie i czy ci, którzy byli nowi młodzieżowcy, to jest ta przyszłość, która może już powoli wchodzić w miejsce młodzieżowca?
Those players is the players what I have, and for me they are the best in the world.
Ci zawodnicy, których posiadam, są dla mnie najlepszymi zawodnikami na świecie.
Młyński is on the good way.
Młyński jest na dobrej drodze.
Of course, must to work a lot,
Oczywiście musi ciężko pracować.
but he's young and talented and on the good way.
Jest młody, utalentowany i na dobrej drodze.
Wawa made very good preseason,
Jakub Wawszczyk zrobił naprawdę dobrą pracę w trakcie tej
and he is player on which we can count for sure.
i jest zawodnikiem, na którego możemy liczyć.
Stępień was big surprise for me during this preseason.
Stępień, Mateusz Stępień był dużym zaskoczeniem dla trenera podczas tego okresu przygotowawczego.
One young boy with really big potential.
Młody zawodnik z dużym potencjałem.
Of course, a lot of work in front of him on every aspect.
Oczywiście bardzo dużo pracy przed nim w wielu aspektach,
But let's say from all these young boys, he was the biggest positive surprise for me during this general preseason.
ale z tych wszystkich młodych zawodników on był jakby największym takim zaskoczeniem dla trenera i pozytywem w tym okresie przygotowawczym.
Panie trenerze, ja chciałem się jeszcze zapytać o Nemanję Michajlowicza, bo on grał mało w sparingach. Jak pan go może scharakteryzować i kiedy on będzie w pełni się, znaczy przygotowany fizycznie, żeby pomóc drużynie?
It's evident that we didn't have press conference long time. Just don't forget have training in 1 hour.
<laughs> Proszę, proszę nie zapomnieć, że za chwilę mamy trening, żebyśmy tutaj nie zostali cały dzień.
I know Mihajlović from really his small legs,
A pamiętam Michajlowicza, odkąd był małym chłopcem.
because when I started to be coach, I was in academy where he started to play football.
Kiedy byłem trenerem, zaczynałem jako trener, on również był młodym chłopcem i grał w tej akademii, w której ja pracowałem.
And that was one of the best academy in Serbia.
Była to jedna z najlepszych akademii w Serbii.
Many, many big players came from that academy.
Bardzo wielu zawodników, dużych zawodników wywodziło się z tej akademii.
And what is characteristics of that academy, and you will see in Mihajlović game,
I co było charakterystyczne, i zobaczycie to również w jego grze, ma bardzo dobrą technikę.
is excellent technique. He has a good speed, good one against one, and excellent, excellent technique, excellent decision making in the final part of the pitch.
Ma bardzo dobrą technikę, bardzo dobrą grę 1 na 1 i jest w stanie wykorzystać to w trakcie meczu.
It was his career last 6 months didn't go how he wanted.
Przez ostatnie 6 miesięcy ta jego kariera nie poszła w kierunku, w jakim on sam by chciał.
He lost his place in Heerenveen,
Stracił miejsce w Heerenveen.
and just that was opportunity for us and chance for us that we get such player like him.
I była to dla nas szansa, aby pozyskać takiego zawodnika, jakim jest Michajlowicz.
Still pretty young,
Ciągle jest młody.
and I believe that he can use this opportunity playing in Ekstraklasa
Myślę, że jest zawodnikiem, który jest w stanie wykorzystać tą szansę, aby grać w Ekstraklasie,
to rebuild his career,
aby odbudować swoją karierę,
because 2 years ago he was chosen like the best player in Serbian Super League.
ponieważ 2 lata temu był wybrany jako jeden zawodnik, najlepszy zawodnik w Serbii w Superlidze.
And in the same time, I believe that the club can build future on him and can get some money in future on his transfers as well.
I również wierzę w to, że klub może w przyszłości na nim zarobić i będzie to dobry interes.
What he needs, he needs time, of course.
Czego on potrzebuje? Oczywiście potrzebuje czasu.
And I believe that how the times is going, that he will be better and better and more ready to help us. In this moment, I think he is ready for one half, 30 minutes on the big level.
Myślę, że z czasem będzie stawał się coraz lepszym zawodnikiem, a na ten moment jest w stanie zagrać jedną połowę na pewno.
Czy jeszcze pytania dotyczące meczu?
Damian Konwent, Trójmiasto.pl, kłaniam się. Trenerze, mam pytanie, czy te zawirowania, te sytuacje, które miały ostatnio miejsce w klubie, był taki moment, że pomyślał pan o odejściu z Arki?
I think it's very good that on Friday Ekstraklasa coming back.
Myślę, że to bardzo dobrze, że Ekstraklasa już w piątek rusza.
Yeah. Too many rumors when there is no games.
Zbyt dużo plotek, a myślę, że gra jest najważniejsza.
But I will answer, no problem.
Ale odpowiem, nie ma problemu.
That was before,
Tak było wcześniej.
that is here in Arka, and that will be in my next club as well.
Tak było wcześniej, tak było w Arce, tutaj tak będzie w moim następnym klubie.
I have very clear rules and principles on which I work.
Mam jasne zasady
Principles.
ja mam jasne zasady, których się trzymam w swojej pracy.
And till the time everyone follow all these things, I'm here.
I do momentu, kiedy wszyscy trzymają się tych zasad, przestrzegają ich, ja tutaj będę.
When someone start to make out of that, I will not be here.
Jeśli ktoś odbiega od tych zasad, to mnie tutaj wtedy nie będzie.
Very simple.
Bardzo proste.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na spotkanie w piątek.